Tematem dzisiejszej lekcji są rodzaje wiązań chemicznych. Jest to dział, który pominęliśmy i robiliśmy sobie roztwory, natomiast dzisiaj wrócimy do tego działu, omówimy sobie poszczególne rodzaje wiązań chemicznych, powiemy sobie, co to są wiązania chemiczne, w jaki sposób się tworzą, jakie mamy rodzaje wiązań chemicznych i jakie znaczenie ma elektroujemność pierwiastków w rodzaju tworzonych wiązań. Prosiłabym, abyście do tego tematu sporządzili sobie notatkę według punktów, które przedstawiam Wam na tablicy. Pierwszy punkt to elektrony walencyjne. Dlaczego jest to ważny punkt przy omawianiu wiązań chemicznych? Elektrony walencyjne, przypominam, że są to elektrony, które znajdują się na ostatniej powłoce elektronowej w danym atomie. Tego typu elektrony zawsze biorą udział w tworzeniu wiązań chemicznych. Wiązania chemiczne nie są to fizyczne połączenia między atomami, natomiast są to oddziaływania, w których biorą właśnie udział elektrony walencyjne. Przypominam, że liczba elektronów walencyjnych jest równa numerowi grupy, jeżeli pierwiastek leży w pierwszej albo w drugiej grupie, natomiast jeżeli są to grupy od trzynastej do osiemnastej, to odejmujemy dziesięć, tak? Czyli jeżeli mamy pierwiastek leżący w trzynastej grupie, to znaczy, że elektronów walencyjnych ma on trzy. Jeżeli pierwiastek leży w grupie osiemnastej, to znaczy, że elektronów walencyjnych ma osiem. Odejmujemy od numeru grupy liczbę dziesięć. Jeżeli atomy łączą się ze sobą, czyli zaczynają ze sobą oddziaływać, to tworzą wiązania chemiczne. I wszystkie pierwiastki, które się ze sobą będą łączyły, wszystkie atomy zawsze będą dążyły do uzyskania konfiguracji gazów szlachetnych. Gazy szlachetne, przypominam, leżą w osiemnastej grupie układu okresowego. I są to takie pierwiastki, które na ostatniej powłoce elektronowej mają albo dwa elektrony ym, walencyjne i jest to hel. Jeżeli ma on dwa elektrony walencyjne, to mówimy, że ma dublet, a pozostałe gazy szlachetne, takie jak neon, argon i tak dalej, mają elektronów walencyjnych osiem, osiem i mówimy wówczas, że mają tak zwany oktet elektronowy. Okazuje się, że konfiguracja dwóch albo ośmiu elektronów walencyjnych jest konfiguracją najkorzystniejszą z energetycznego punktu widzenia. Wobec tego wszystkie inne atomy, jeżeli chcą się ze sobą łączyć, to dążą do obniżania energii poprzez uzyskiwanie właśnie albo oktetu, albo dubletu elektronowego.
Czyli proszę sobie zapisać w drugim punkcie, że reguła oktetu i dubletu elektronowego, elektronowego polega na uzyskiwaniu dwóch albo ośmiu elektronów walencyjnych, tak, czyli dwa albo osiem elektronów walencyjnych. I jest to uzyskiwanie konfiguracji gazów szlachetnych. Konfiguracja gazów szlachetnych. I przechodzimy do punktu rodzaje wiązań chemicznych. My w szkole podstawowej mówimy o trzech głównych typach wiązań chemicznych. Są to wiązania kowalencyjne, które następnie dzielą się na dwa typy, albo niespolaryzowane, niespolaryzowane, albo spolaryzowane. I drugi typ wiązań, czyli mamy kowalencyjne, wśród nich niespolaryzowane i spolaryzowane, albo mamy wiązania jonowe. I co jest teraz ważne? Wiązania niespolaryzowane, w ogóle wiązania kowalencyjne zawsze dotyczą niemetali. Jeżeli mówimy o niespolaryzowanych, to są najczęściej cząsteczki tak zwane homojądrowe. Co to znaczy, że są homojądrowe? To znaczy, że dana cząsteczka zbudowana jest z dwóch identycznych atomów. Na przykład cząsteczka wodoru H dwa, czyli dwa atomy wodoru. Cząsteczka C L dwa, czyli dwa atomy chloru. Jeżeli mówimy o spolaryzowanych, to są cząsteczki tak zwane heterojądrowe. A jeżeli heterojądrowe, to znaczy, że wchodzące w skład cząsteczki niemetale są różne. Na przykład wodór i chlor tworzące cząsteczkę chlorowodoru. Na przykład woda, wodór i tlen, obydwa pierwiastki są niemetalami, tworzą cząsteczkę wody, ale są różne od siebie. Cząsteczka C O dwa, węgiel i tlen, dwa niemetale, dwa różne. Jeżeli mówimy o wiązaniach jonowych, to należy wiedzieć, że są to wiązania powstające między metalami pierwszej i drugiej grupy, a niemetalami grup szesnastej i siedemnastej. Wiązania jonowe tworzące się między metalem a niemetalem mają charakter oddziaływań elektrostatycznych. Dlaczego? Pierwiastki wchodzące w skład wiązania jonowego Bardzo różnią się między sobą elektroujemnością. No i w ten sposób przechodzimy do punktu elektroujemność. Elektroujemność jest zdolnością danego pierwiastka do przyciągania elektronów, czyli jego powinowactwem do elektronów. Jeżeli pierwiastek ma dużą, wysoką elektroujemność, to znaczy, że bardzo chętnie elektrony przyciąga. Tak, tak jest w przypadku niemetali. Czyli niemetale są to takie pierwiastki, które chętnie przyjmują elektrony. Z kolei metale mają bardzo niskie elektroujemności, a to oznacza, że one elektrony chętnie oddają. Więc jeżeli powstaje wiązanie jonowe, to jeden z pierwiastków, czyli metal, jest dawcą elektronów, a drugi z pierwiastków, czyli niemetal, jest biorcą elektronów. Metale mają niską elektroujemność, niemetale mają wysoką elektroujemność. I to proszę sobie zanotować w punkcie czwartym. Jeżeli chcemy określać sobie rodzaj wiązania na podstawie elektroujemności, to należy sobie uzmysłowić taką rzecz, że jeżeli mówimy o wiązaniach kowalencyjnych, niespolaryzowanych, czyli takich, które występują w cząsteczkach zbudowanych z tych samych atomów, to różnica elektroujemności jest równa zero, czasami do zero przecinek cztery, na przykład w cząsteczce C S dwa, ponieważ węgiel i siarka też nieznacznie różnią się między sobą elektroujemnością, więc tam będzie występowało wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane. Jeżeli różnica elektroujemności pierwiastków tworzących wiązanie jest w przedziale od zero przecinek cztery do jeden przecinek siedem, wówczas mówimy o wiązaniu spolaryzowanym. Natomiast jeżeli różnica elektroujemności jest większa od jeden przecinek siedem, to mamy wiązanie jonowe, czyli pierwiastki znacznie różnią się elektroujemnością, mamy oddziaływanie metal-niemetal. Dziękuję bardzo. To wszystko w dzisiejszym temacie.